Pana, uważam, że nam się należą. Jak powinniśmy walczyć? Trudno mi jest powiedzieć, bo nie jestem osobą kompetentną w tym temacie. Uważam, że tym powinien zająć się nasz rząd. Powinny się zająć osoby, które rzeczywiście bardzo dużo na ten temat wiedzą, śledzą. Ja jestem osobą, powiem tak, prostą i nie wiem, jak powinnam do tego się zabrać. Niemniej jednak uważam, że reparacje powinny być, ponieważ Polska została okradziona i zniszczona i powinna, powinna dostać w związku z tym jakieś pieniążki, żeby mogła choćby troszeczkę poczuć się, że jest ważna.
A ma pani pomysł tak od siebie, w jaki sposób mogłyby być te reparacje wypłacone? Co mogliby zrobić?
Trudno mi powiedzieć, nie, nie mam pomysłu, nie mam pomysłu. Nie zastanawiałam się nad tym, w jaki sposób.
Bo na przykład dawa, dawano nam takie przykłady, że można by było odbudować Pałac Saski. I to jest jeden z pomysłów, które,
No miał być odbudowywany ten Pałac Saski, no jest to jakby pomysł i można by było w ten sposób. Może, może mają ludzie inne pomysły, no nie wiem, ja aż, taki, aż tak nie wybiegałam. Nie jestem, uważam, że jestem zbyt małym człowiekiem, żeby się jakoś tak zagłębiać.
pani kochana, my, my uważamy, że to dzięki temu, że my, jako my tworzymy naród, my społeczeństwo.
No tak, oczywiście, zgadzam się, oczywiście, że tak.
Bez nas nic by tu nie istniało. Więc niech pani wyzbędzie się myślenia, że jest pani małym człowiekiem. My jesteśmy wielkimi ludźmi, bo tak samo poprzedni wielcy ludzie, Polacy walczyli między innymi o to miasto, tak i my dziś, to jest dar i nasze szczęście, że możemy dziś stać i mówić w tym mieście, co myślimy.
No czuję się, czuję się wyróżniona, że mogłam się wypowiedzieć. Dziękuję bardzo.